Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na październik dla wszystkich osób spod znaku Bliźniąt. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, co nowego, czego możecie się spodziewać. Energia główna. Król Pucharów. Co odchodzi, co się kończy w październiku? Szóstka buław. Co nadchodzi w drugiej połowie miesiąca? Królowa Pucharów. Jaka jest dla Was rada? Dziewiątka monet. I z jaką energią kończycie czas października? Paź Pucharów. Październik jest czasem skupienia się na emocjach i na relacjach. To, co odchodzi do przeszłości, to, co już się kończy w październiku dla Was, to jest szóstka buław, karta mówiąca o działaniu, o zwycięstwie, o tym, że odnieśliście sukces, że coś Wam się bardzo udało, że jesteście z czegoś zadowoleni, byliście zaangażowani w jakiś projekt, jakieś zadanie, jakąś akcję, która była dla Was wyjątkowo ekscytująca, która zabrała Wam dosyć dużo czasu, musieliście włożyć w to dużo pracy, zaangażowania i pod koniec września, na początku października odnosicie sukces. Jesteście zadowoleni z tego, co się wydarzyło, w jaki sposób to wszystko rozegrało się, w jaki sposób mogliście się w coś zaangażować. Jest tutaj pełne zadowolenie z tego, w jaki sposób pracowaliście, co z siebie daliście, w jaki sposób do tej pory udało Wam się to wszystko skonstruować. Jesteście zadowoleni ze swojej pracy. To, co nadchodzi, to, co będzie główną energią całego miesiąca, to jest karta Króla Pucharów i ta karta mówi o tym, że przede wszystkim skupiacie się na emocjach, na zrozumieniu siebie, na zrozumieniu tego wszystkiego, co udało Wam się wypracować, jeżeli chodzi o emocje, o relacje, o stosunek do innych osób. Dla osób, które są zainteresowane sprawami romantycznymi, ta karta mówi o pojawieniu się bardzo ciekawej osoby, osoby, która jest bardzo dojrzała emocjonalnie, z którą bardzo szybko możecie nawiązać kontakt, z którą bardzo dobrze możecie się porozumieć, z którą bardzo szybko będziecie mogli znaleźć wspólne tematy. Ta osoba jest bardzo wyrozumiała, spokojna, dojrzała. Z taką osobą bardzo łatwo będzie Wam się rozmawiało i wyjątkowo będzie Was przyciągał ten spokój, dojrzałość, zrozumienie.
sposób wysławiania się, wyrażania się. Będzie to coś dla Was wyjątkowo atrakcyjnego. Dla osób, które nie są zainteresowane takimi kwestiami, ta karta mówi o pojawieniu się osoby bardzo dojrzałej, z ogromną wiedzą, z ogromnym doświadczeniem, która może na przykład być Waszym przełożonym, osobą, z którą pracujecie, Waszym nowym kolegą w pracy. I taka osoba może Was przeprowadzać przez pewne sprawy, może Wam pomagać zrozumieć pewne problemy, pewne sytuacje, które były dla Was trudne, były dla Was wyzwaniem, dosyć trudno było Wam się czegoś nauczyć, coś zrozumieć. I tutaj pojawia się osoba, która ma dużo więcej doświadczenia, ma dużo więcej wiedzy i chce Wam pomóc coś zrozumieć. Dla niektórych z Was to może być członek Waszej rodziny, najbliższa Wam osoba, która postanawia przejąć inicjatywę, która postanawia pomóc Wam, wesprzeć Was i chce Wam służyć swoją radą, chce Wam służyć swoim doświadczeniem. Tutaj może pojawić się rodzic, tutaj może pojawić się inny członek rodziny, który jest dla Was bardzo ważny, który jest Wam bardzo bliski i z którym bardzo dobrze się rozumiecie, z którym bardzo szybko nawiązujecie głęboki, dojrzały kontakt. Taka osoba może Was wspierać, może Wam pomagać. Jest tutaj jeszcze kolejna opcja, opcja reprezentująca Was samych w tym miesiącu. Możecie poczuć, że bardzo dobrze czujecie się, jeżeli chodzi o relacje, bardzo dojrzale, bardzo spokojnie podchodzicie do wszelkich spraw związanych przede wszystkim z relacjami, kontaktem z innymi ludźmi. Wszelkie konflikty, trudne sytuacje w pracy bardzo łatwo będzie Wam rozwiązać, bardzo spokojnie do wszystkiego podejdziecie, bez nerwów, bez złośliwości, bez wrogości, bez wszelkich atrybutów, bez wszelkich cech charakterystycznych dla powierzchowności, impulsywności. To wszystko będzie od Was odchodzić. Będziecie koncentrować się przede wszystkim na spokoju, na zrozumieniu, na empatii, na zrozumieniu tego wszystkiego, co dzieje się z innymi i z Wami samymi. Tak więc będzie to naprawdę bardzo dojrzały, bardzo ciekawy czas. To, co nadchodzi do Was w drugiej połowie miesiąca, to jest Królowa Pucharów. Bardzo podobna energia, ale nie zupełnie taka sama. To jest energia dużo bardziej bierna, jest to energia przyjmowania tego wszystkiego, co dzieje się wokół Was, zaakceptowania wszelkich okoliczności, które do Was nadchodzą. Jest to karta jeszcze bardziej pogłębionej, pełniejszej, szerszej empatii do innych osób. Będziecie mieli wrażenie, że chcecie pomagać innym, że chcecie się angażować w różne sytuacje, że nie boicie się wyzwań, nie boicie się sytuacji, które mogą być potencjalnie konfliktowe, które mogą być potencjalnie problemowe.
problematyczne. Królowa Pucharów mówi o zrozumieniu, mówi o empatii, mówi o otwartości, o tym, że chcecie pomagać innym, chcecie zrozumieć bardziej siebie samych i chcecie wejść na wyższy, bardziej dojrzały, bardziej rozwinięty poziom, jeżeli chodzi o Wasz rozwój intelektualny, jeżeli chodzi o zrozumienie też innych osób, jeżeli chodzi o Wasz rozwój osobisty, rozwój duchowy, rozwój związany z Waszymi emocjami i tym, w jaki sposób porozumiewacie się z innymi osobami. To jest miesiąc, w którym przede wszystkim koncentrujecie się na dojrzałości emocjonalnej, na tym, żeby nie postępować pochopnie, żeby nie postępować kierując się na przykład tylko i wyłącznie korzyścią finansową, tylko i wyłącznie jakimś wzrostem intelektualnym, czyli chcecie iść do przodu, chcecie się rozwijać. Te karty mówią o tym, że odnosicie sukces, chcecie lepiej zrozumieć swoją sytuację, chcecie lepiej zrozumieć relacje z innymi, jesteście otwarci na nowe osoby, jesteście otwarci na dojrzały związek, dojrzałe relacje, dojrzałe przyjaźnie, dojrzałą komunikację z waszymi najbliższymi, z osobami, które są naprawdę dla was ważne. Rada dla Was to dziewiątka monet i to jest karta mówiąca o tym, żebyście nie zapominali o sprawach materialnych, o sprawach fizycznych. To jest karta przypominająca Wam o tym, że możecie sobie na coś pozwolić, możecie sobie pozwolić na pewne przyjemności materialne, możecie sobie coś kupić, możecie gdzieś pojechać, możecie skupić się na tym, co jest dla Was ważne. To jest trochę też pstryczek w kierunku egoizmu. Nie bądźcie skoncentrowani tylko i wyłącznie na innych osobach. Nie zapominajcie również o swoich potrzebach, o potrzebach fizycznych, o tym, że coś może być dla Was korzystne materialnie, finansowo, o tym, że możecie sobie pozwolić na jakiś wyjazd, że możecie sobie kupić coś, co jest bardziej ekskluzywne, coś, co Wam pomoże, coś, co będzie dla Was wielką przyjemnością, radością. Będziecie mogli zrobić coś, na co zasłużyliście, wypracowaliście sobie coś. Do tej pory udało Wam się na przykład zarobić wystarczająco dużo pieniędzy, żeby móc sobie coś kupić, coś, o czym marzyliście od dłuższego czasu. To jest karta przypominająca Wam o tym, że również zasługujecie na komfortowe życie, zasługujecie na to, żeby kupić sobie coś, o czym marzycie, czego potrzebujecie, czego chcecie. Jest to karta przypominająca o tym, że udało Wam się dużo wypracować do tej pory i jest to czas na docenienie swojej pracy, jest to czas na docenienie tego wszystkiego, co udało Wam się do tej pory zrobić. Pod koniec miesiąca nadchodzi karta Pazia Pucharów, również karta emocjonalna, karta przede wszystkim skierowana na relacje, na emocje, na rozmowy, na porozumienie z innymi osobami. Natomiast jest to karta bardzo niedojrzała i ona wskazuje na nadejście bardzo ciekawej informacji, informacji, która Was bardzo ucieszy, która będzie dla Was impulsem do dalszego działania, która będzie dla Was pomocą w dalszym rozwoju, również intelektualnym, w pracy. Czekaliście na coś od dłuższego czasu, wiedzieliście, że coś nadchodzi, że nadejdzie jakaś informacja zwrotna, oczekiwaliście jakiegoś listu, jakiejś informacji, decyzji, oczekiwaliście, że ktoś może się do Was odezwać. Byliście na przykład zainteresowani kimś, jeżeli chodzi o poziom relacji, poziom romantyczny i ta karta mówi o tym, że ktoś się do Was odzywa, że ktoś chce z Wami nawiązać kontakt, że nadchodzi bardzo dobra informacja, możliwość spotkania się z kimś, możliwość rozwoju, możliwość na przykład, to jest zaproszenie też na rozmowę kwalifikacyjną. To jest szansa na to, żeby dostać coś, o czym marzyliście od bardzo długiego czasu. Jest to dopiero początek, jest to impuls, jest to dopiero pierwszy krok na jakiejś nowej drodze. Natomiast jest to dla Was informacja, która jest bardzo ekscytująca, bardzo ciekawa, która daje Wam dużo radości, dużo pasji. Czujecie, że chcecie iść do przodu, że chcecie się w to zaangażować. Nie spodziewaliście się, że coś tak pozytywnego może stać się pod koniec miesiąca. Jest to w pełni niespodziewane, jednocześnie bardzo pozytywne, bardzo radosne dla Was wydarzenie czy informacja, która pojawia się pod koniec miesiąca. Moi drodzy, podsumowując, w tym miesiącu jesteście w nie swojej energii, w energii przede wszystkim emocji, w energii pucharów, energii wody, energii, która przede wszystkim skupia się na relacjach, na dojrzałości, na rozumieniu świata, rozumieniu siebie. Jest to energia dojrzewania, jest to energia bardzo spokojna, bardzo zrównoważona. Pod koniec miesiąca nadchodzi wyjątkowo ciekawa informacja, wyjątkowo dobre wieści, które bardzo Was pobudzą, które bardzo Was prowokują do dalszego działania i które przyniosą Wam bardzo dużo pozytywnych wrażeń. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.